Dzień dobry, cześć Kukuryku. Witajcie. Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe. Jest takie powiedzenie. Słuchajcie, poczułem się bardzo urażony, że ktoś mnie tutaj posądza o jakieś rzeczy, nie słuchając całości tam wypowiedzi, nie słuchając wszystkich filmów, ale sobie uświadomiłem, znaczy uświadomiłem sobie, uświadomiliście mi, że zrobiłem też podobną rzecz. To znaczy nie zapoznałem się z całością materiału, wypowiedziałem swój o nim jakiś tam osąd, przekręciłem jakieś słowa. Też nie chciałbym, żeby ktoś moje słowa przekręcał. A jeszcze muszę dopowiedzieć, że bardzo doceniam właśnie ludzi, którzy szanują pewną dokładność w tym, co się mówi, bo dookoła wszędzie nas, tutaj już to, co nas otacza, to jest właściwie kompletne rozluźnienie. Można mówić dzisiaj jedną rzecz, jutro inną, potem twierdzi, że się powiedziało coś innego. Więc trzeba doceniać właśnie tę dokładność językową. Oczywiście zrobiłem to, co trzeba zrobić, kiedy gdzieś tam jakiś błąd się popełni, czyli no po prostu usunąłem te dwa filmy. No i co, myślę, że się jakoś gdzieś tam, że się gdzieś tam jakoś będziemy cały czas spotykać, bo chodzi nam, wydaje mi się, o to samo. Stanęliśmy teraz przed takim naprawdę dużym, dużym zagrożeniem i wydaje mi się, że najgorsze jest to, gdyby nas tutaj jeszcze, gdybyśmy się jeszcze mieli w tym wszystkim dać skłócić. Od razu jeszcze jeden temat poruszę, temat cenzury. Czy ja usuwam łapki w dół? Nie usuwam łapek w dół. Łapki w dół po prostu się nie wyświetlają na YouTubie. Nie wiem, czy jest jakiś sposób, żeby je tam włączyć. Ja zawsze o te łapki w dół i w górę proszę na końcu filmu, dlatego że jest to dla mnie ważne. Ja tutaj nie nagrywam filmików po to, żeby się nagrzewać tym, że mnie ktoś poklepuje po plecach i mówi mi, że fajnie powiedziałem. Zawsze proszę o opinie pozytywne, negatywne.
Segregacjoniści oczywiście jak wpadają na kanał, to mają do powiedzenia tyle, że właśnie jesteś taki, śmaki, owaki i trafisz za chwilę pod odkurzacz. No ale to też dają sobie świadectwo sami. Natomiast jeśli ktoś konkretnie pisze i podaje, że w tym i w tym filmie przekręciłeś słowa, no to jak najbardziej trzeba na to zareagować i poprawić ten błąd. Także nie stosuję również cenzury w komentarzach z zasady. Usunąłem jeden komentarz, o którym powiedziałem. Zablokowałem też jednego gościa, który po prostu spamował. Też pewnie wiecie, o kogo chodzi. Natomiast z komentarzami jest tak, że to już mi się parę razy zdarzyło, zwłaszcza na początku, na samym początku, jak film się pojawia, widzę, że na przykład, bo potem już tych komentarzy jest tyle, że nawet nie ma jak tego sprawdzić, ale ja widzę na przykład, że komentarzy jest 15, a wyświetlają się na przykład, wyświetla się 7 czy tam 8. Nie wiem, co się dzieje z tymi komentarzami, nie wiem, czy Google coś tam filtruje, czy wyłapuje jakieś słowa kluczowe. W każdym razie ja kiedy coś usuwam, to o tym mówię. Wydaje mi się, że uczciwość tego wymaga. Jestem przeciwnikiem cenzury. Pomijając, mówię, właśnie jakieś tam sprawy, które są w oczywisty sposób moim zdaniem niewłaściwe. Także z komentarzami tak to wygląda. Kanał, słuchajcie, dostał, ciekawa sprawa, kanał dostał ostrzeżenie, że znajdują się tu treści szkodliwe. Co ciekawe, nie został wskazany żaden konkretny film. Co więcej, wszystkie filmy są oznaczone jako bez żadnych zastrzeżeń. No to jest chyba kwestia tego, że ja tutaj dużo mówię w koalangu, w języku skojarzeniowo-aluzyjnym i algorytmy tutaj pewnych rzeczy nie wyłapują. Wyłapał to gdzieś tam człowiek, ale już mu się nie chciało wskazywać konkretnie co, albo nie za bardzo wiedział, jak to zrobić, więc po prostu oflagował kanał. No, słuchajcie, ja miałem jeden kanał już zdjęty na początku roku, zeszłego roku, bez żadnego ostrzeżenia. Także no słuchajcie, to jest YouTube. Podałem wam kontakt awaryjny w razie gdyby kanał tam z dnia na dzień czy z minuty na minutę gdzieś tam wyparował. Ja go usuwać nie zamierzam. No ale to mówię, to nie są moje decyzje. Więc takie rzeczy organizacyjne. Słuchajcie, Jechałem dzisiaj rano na siłownię i w radiu usłyszałem, zazwyczaj radio wyłączam, ale tutaj jak gdzieś tam jadę kawałeczek, to nawet nie zwróciłem na to uwagi. Włączył się akurat serwis informacyjny. Hiszpania właśnie znowelizowała swoje prawo. Psy i koty zostały uznane, zrównane w prawach z innymi członkami rodziny. Co to oznacza? No, oznacza to, że tam w radiu mówili o tym, że to chodzi o to, żeby zapewnić im prawa, jak są tam poniewierane przez właścicieli. Chwyciłem później, zacząłem czytać na ten temat. Tam jeszcze inne wytłumaczenie jest. W Hiszpanii ponad 100 tysięcy rozwodów rocznie się odbywa. No i teraz dzięki temu, że pies i kot jest równoprawnym członkiem rodziny, no to sędzia może teraz zdecydować, czy po rozwodzie będzie pies z mamą, czy no właśnie, czy to jeszcze można mówić mama i tata, czy to już inaczej się nazywa. W każdym razie, czy z jedną stroną zostanie, czy z drugą, czy jakieś alimenty zasądzić. No to śmiesznie brzmi, ale dokładnie tak to jest. I co tutaj się dzieje? No oczywiście z jednej strony można powiedzieć, to jest zrównanie praw zwierząt z prawami ludzi, tylko że czy to na pewno w tę stronę działa, tak? Bo czy to nie jest tak, że nam się zaczyna powoli uświadamiać, że człowiek to jest właściwie takie trochę bardziej wygadane zwierzę i to idzie właśnie, my jesteśmy teraz zrównywani w dół. No, nie wiem, nie doczytałem tutaj, przyznaję <laughs> też, jak to będzie na przykład tam z rybkami, z żółwiami, bo przecież psy i koty to nie jedyne zwierzęta domowe. Jak będzie z chomikami, co tam, nie wiem, jak ktoś ma na przykład karaluchy albo w ogóle mole w szafie, czy to też gdzieś tam się, no, zwierzę to jest zwierzę, nie? Żywa istota. Widzicie, co tutaj się odstawia. My jesteśmy traktowani już w kategoriach weterynaryjnych. Odporność stadna to jest pojęcie przecież z weterynarii, a nie z medycyny. To jest kolejny etap, tak? Najpierw się zmienia pojęcia, a potem się jakiś tam bezprawia ustanawia, które mają to tam zwykłym szaraczkom już wetknąć do głowy, że tak to po prostu jest. No, człowiek, kot, pies, jedno i to samo.
Także w takim w tej chwili świecie żyjemy i no właśnie, zastanawiamy się, jakie tutaj środki są adekwatne, żeby reagować na to. Ja mam nadzieję, że w naszej Polsce takie cuda się nie zdarzą, ale mamy tutaj grupy różnych działaczy, którzy przebierają tylko nogami, żeby zrównać nas już właśnie z kotami i z psami. Zobaczymy, jak to wszystko będzie szło. Dużo się znowuż dzieje. Myślę, że będzie za chwilę następny film. Już nie chcę teraz mieszać wątków. Także słuchajcie, pozdrawiam serdecznie. Zasubskrybujcie kanał, jeśli wydaje Wam się istotny. Piszcie komentarze pozytywne, negatywne. Staram się to wszystko czytać w momencie, kiedy mam czas. Wyrażajcie swoją opinię. Łapki w dół się nie wyświetlają, ale ja je widzę, także warto, jeśli Wam się coś nie podoba, a nie chce Wam się pisać, to możecie w ten sposób też się wyrazić. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Cześć.